Zdradę się nie wybacza, nad zdradą się pracuje. I tutaj będzie bardzo ważne nastawienie obu partnerów odnośnie tej sytuacji oraz gotowość każdego z partnerów podjęcia pewnej pracy nad sobą, żeby eliminować powtórzenie takiego scenariusza w przyszłości. I część osób oczywiście tutaj powie, że zdrada to jest definitywny koniec związku, natomiast część osób twierdzi, że zdrada otworzyła im oczy na istnienie niektórych problemów w związku, które wcześniej były ignorowane, i dała im możliwość zbudowania nowego, jakościowego nowego związku na nowym podłożu i wyprowadziła ich związek na nowy poziom intymności, bliskości i otwartości. Więc wybaczyć czy nie, tutaj każdy decyduje sam, natomiast bardzo ważne będzie to, czy każdy z partnerów podejmie się głębokiej refleksji i analizy tego, co do tej zdrady doprowadziło.